Dzień dobry, dobry wieczór. Stabat Mater w dziejach muzyki pełni taką rolę jak Pieta w sztukach plastycznych. Ukazuje mękę i śmierć Zbawiciela z perspektywy cierpienia jego matki. W rzeźbach i na obrazach Maria trzyma ciało syna na swoich kolanach. W utworach muzycznych stoi pod krzyżem, patrząc na jego konanie. Opisujący tę scenę tekst średniowiecznej sekwencji doczekał się licznych opracowań muzycznych. Każda epoka ma swoje słynne Stabat Mater. Josquin des Prez, Vivaldi, Boccherini, Dvorak, Szymanowski. Kompozycja Pergolesiego zajmuje w tej historii odrębne i wyjątkowe miejsce. Najczęściej wydawany w wieku osiemnastym utwór, najpopularniejszy Stabat Mater trzech ostatnich stuleci i najsławniejsze dzieło przedwcześnie zmarłego geniusza, który właśnie tej kompozycji ową opinię zawdzięcza. Pergolesi napisał Stabat Mater na zamówienie neapolitańskiego bractwa Cavalieri della Vergine dei Dolori, które ubiegało się o nowe opracowanie tekstu sekwencji w miejsce wykonywanego utworu Aleksandra Scarlattiego. Kompozytor miał dwadzieścia pięć lat, kilka sukcesów na polu opery i zaledwie parę miesięcy życia przed sobą. Wypełniła je między innymi praca nad Stabat Mater, które po śmierci autora niczym rekwiem Mozarta ekscytowało i poruszało wyobraźnię odbiorców. Należy wspomnieć, że podczas spotkań z muzyką wielkopostną usłyszymy dwie arie. Pierwsza z nich nosi tytuł Cuius animam gementem. Tłumaczone jest jako jakże w duszy jest zmartwiona, zasmucona, zachmurzona, aż ją poprzeszywał miecz. Arię Cuius animam gementem wykonuje Ewa Budzińska. Zachęcam do wysłuchania.